Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj paczuszka z Niemiec. Przepraszam Was, że takie dziwne tutaj tło jest, znaczy bardziej to jest komoda, bo naprawdę nie ma gdzie tego nagrać, bo to jest, no widzicie, zbyt duże pudełko. I co w tym pudełku będzie się znajdowało, zobaczycie za chwilę. Jedna rzecz, taka największa z tych wszystkich, nie jest dla mnie, ale w trakcie filmiku powiem, dla kogo ona jest, albo pewnie się tak i tak domyślicie. Widzicie tu takie. To jest. Dobra. Tu mamy jakieś gazetki. Widzę, że to są jakieś niemieckie gazetki, to je wyjmiemy. Jest tu jakieś brawa niemieckie. Tak, co my tutaj mamy? Zacznijmy od takich mniejszych rzeczy. Postawimy na bok. Tu zimna puszeczka, nieotwarta mecze tak z ekstra. 2013-14 to sobie otworzymy na kanale z jedną limitką. Sobie zamówiłem jedną saszetkę Bundesligi Chrome, bo chciałem zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, ta saszetka tak na żywo, i sobie otworzymy ją. Tutaj będziemy mieli karty pewne. I tutaj mamy, patrzcie, co mamy, boksika. I to jest dla Kruszynki. Kruszynka chciał. I będziemy mieli takiego oto boksika ze 100 saszetek i on leci zaraz do niego. A także mam jeszcze multipaczka, sobie też jego otworzymy na kanale. Od razu kupiłem. No i tak to mniej więcej wygląda. To położę tutaj, nie będzie tam się. A także to jest w tej kopercie i co w tej kopercie się znajduje? Znajduje się pewna ilość kart. Fajnie, <gasps> koperta się naprawdę przyda. I patrzcie, co tu mamy. Mamy tutaj paręnaście limitek. Mamy też te limitki z tegoroczne. Mecze taksy. Mamy dwie limitki lewego, na które bardzo czekałem i bardzo je poszukuję. Nie mogłem gdzieś to zdobyć na Fantopie, na tych polskich sklepach. No bardzo wygórowane ceny odnośnie tych cen. Także mamy fajne karty odnośnie tej drużyn niemieckich tych, taki jakby dodatek był w, co mam powiedzieć, nie dodatek, tylko nie dodatek, tylko w niemieckim kalendarzu można było zdobyć takie specjalne karty z zespołami i to jest naprawdę fajne i to jest jako, widzimy tutaj M17, jako kontynuacja, jako takie rozszerzenie edycji. No i to co z tego, no i co z tego. <laughs> To byłoby na tyle, taki krótki unboxing. Te rzeczy sobie niektóre niedługo otworzymy. Mam nadzieję, że się podobały. Zapraszam do kolejnych filmików. Cześć, na razie.